Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej części tematu ciąg geometryczny. Zostawiłem definicje i wzory, które były na poprzednich zajęciach i dopisałem jedną zależność, to jest zależność między trzema sąsiednimi wyrazami. Jeżeli tutaj weźmiecie sobie za n liczbę naturalną, dodatnią, większą od jednego, no to między kolejnymi wyrazami będzie właśnie taka zależność. I teraz zróbmy sobie zadanie siedem siedemdziesiąt cztery z Waszego zbioru. Trzy liczby tworzą ciąg geometryczny, ich suma wynosi pięćdziesiąt siedem, zaś iloczyn to pięć tysięcy osiemset trzydzieści dwa, wyznacz te liczby. I od czego sobie zaczniemy? No, wyobraźmy sobie, że te liczby to jest jakiś pierwszy wyraz ciągu, drugi wyraz ciągu i trzeci wyraz ciągu. No i teraz ja nie będę stosował tych indeksów dolnych, dlatego zrobię sobie tutaj inne oznaczenie. Mianowicie zamiast takiego oznaczenia będę stosował oznaczenie A B C. Czyli A jeden to będzie A, A dwa to będzie B i A trzy to będzie C. No i zaczynamy od tej zależności. Zobaczcie, środkowy wyraz to iloczyn, środkowy wyraz do kwadratu to jest iloczyn skrajnych. Czyli mamy coś takiego, b do kwadratu równa się a razy c. No to lecimy dalej. Druga zależność, suma wynosi pięćdziesiąt siedem, czyli piszę a plus b plus c równa się pięćdziesiąt siedem. A iloczyn wynosi pięć tysięcy osiemset trzydzieści dwa, czyli a razy b razy c równa się pięć tysięcy osiemset trzydzieści dwa. No i teraz musimy chwilę spojrzeć na to, na ten układ i jak takie zadanie można ruszyć dalej. Trzeba połączyć ze sobą pierwsze i trzecie równanie. I teraz tak, podkreślam sobie A B, A i C. I zobaczcie, A i C to jest to samo co b kwadrat. I to równanie nazywam sobie trzecim równaniem i będę rozwiązywał na razie trzecie równanie. Czyli zobaczcie, co się stanie. Będziemy mieli b do kwadratu razy b równa się pięć, osiem, trzy, dwa. pięć, osiem, trzy, dwa. Czyli b do trzeciej równa się pięć, osiem, trzy, dwa. No i teraz trzeba zgadnąć albo jakoś obliczyć, jaka liczba do trzeciej potęgi da nam pięć tysięcy osiemset trzydzieści dwa. Możemy to zrobić za pomocą rozkładu. Czyli zobaczcie, to na pewno podzieli się na dwa. I bierzemy sobie kalkulator. Zobaczmy, ile to będzie. osiem, trzy, dwa podzielić na dwa to jest dwa, dziewięć, jeden, sześć. Znowu na dwa to jest jeden, cztery, pięć, osiem. I znowu na dwa to będzie siedemset dwadzieścia dziewięć. I teraz tak, ja tutaj wiem, ile to jest siedemset dwadzieścia dziewięć, jaka to jest liczba do trzeciej potęgi, ale gdybyście nie wiedzieli, możecie rozbijać dalej. Możecie tutaj oczywiście dzielić na trzy, bo suma cyfr jest podzielna przez trzy i tak dalej, i tak dalej. Ale ja skorzystam z, taki, z tego, że wiem, że osiem do, b do trzeciej to jest dwa do potęgi trzeciej, a ta liczba to jest inaczej dziewięć do potęgi trzeciej.
Czyli piszę b do trzeciej równa się dwa razy dziewięć do potęgi trzeciej, czyli b to się równa tak naprawdę osiemnaście, bo to i to musi być takie samo. No to teraz wracam z tą osiemnastką do układu równań i zobaczcie, wstawiam sobie tutaj. Czyli mam tak, osiemnaście do kwadratu równa się a razy c i tutaj piszę sobie a plus osiemnaście dodać c równa się pięćdziesiąt siedem. Teraz dalej, za a wstawiam po prostu a, za b wstawiam osiemnaście razy c równa się pięć, osiem, trzy, dwa. No i teraz spróbujmy ten układ trochę rozwiązać. B do kwadratu to będzie trzysta dwadzieścia cztery równa się a razy c, osiemnastka na drugą stronę, czyli a plus c równa się trzydzieści dziewięć. No i teraz podzielmy sobie to równanie na osiemnaście, czyli mamy a razy c równa się, no i zobaczmy, ile to będzie. pięć, osiem, trzy, dwa podzielić na osiemnaście to jest trzysta dwadzieścia cztery. No i teraz, moi drodzy, zauważcie następującą rzecz, że pierwsze i trzecie równanie jest takie samo. Czyli tak naprawdę możemy jedno z nich skreślić, bo ono nie, nie wpłynie jakoś na wynik. I teraz przepisujemy sobie klamrę i zaczniemy sobie od drugiego równania. Zobaczcie, tutaj macie A i C. Możemy stąd wyznaczyć jakąś literę. Ja na przykład wyznaczę sobie literę A. Czyli A to będzie trzydzieści dziewięć odjąć C. I teraz to A wstawiamy sobie w to miejsce. Czyli zobaczcie, będziecie mieli trzysta dwadzieścia cztery równa się trzydzieści dziewięć odjąć C razy C. No i teraz jak to zadanie ruszyć dalej? Tutaj, moi drodzy, już pewnie widzicie, że macie ukryte równanie kwadratowe. Nazywamy sobie to równanie pierwszym i już będziemy rozwiązywali tylko, tylko to pierwsze równanie. I jak to pierwsze równanie zrobić? Robimy coś takiego, trzysta dwadzieścia cztery równa się trzydzieści dziewięć c odjąć c kwadrat. Wszystko idzie na lewo, czyli mamy c kwadrat minus trzydzieści dziewięć c plus trzysta dwadzieścia cztery równa się zero. I jedziemy deltę. Delta to się równa minus trzydzieści dziewięć do kwadratu minus cztery razy trzysta dwadzieścia cztery równa się. No to liczymy do końca. Czyli trzydzieści dziewięć razy trzydzieści dziewięć to jest jeden, pięć, dwa, jeden. Odjąć cztery razy trzysta dwadzieścia cztery to jest tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Równa się to wszystko, moi drodzy. Odejmujemy te liczby od siebie i w wyniku mamy dwieście dwadzieścia pięć. Czyli pierwiastek z delty równa się piętnaście. No i teraz liczymy C jeden i C dwa. Oczywiście wszystkie wzory na, na, na funkcję kwadratową są w tablicach maturalnych. Jeżeli ktoś nie pamięta, proszę sobie znaleźć. I teraz C jeden to się równa. Zaczynamy, czyli od trzydziestu dziewięciu odejmujemy piętnaście i dzielimy na dwa. Czyli trzydzieści dziewięć minus piętnaście to dwadzieścia cztery, na dwa to będzie dwanaście. I teraz tutaj trzydzieści dziewięć plus piętnaście na dwa to będziemy mieli, moi drodzy, pięćdziesiąt cztery na dwa, czyli dwadzieścia siedem. No i teraz co robimy dalej? Dalej musimy policzyć, ile wynosi odpowiednie A do tego i do tego. I teraz korzystamy sobie z drugiego równania. Ja nazwę sobie to drugim równaniem. I teraz, moi drodzy, tutaj będę to drugie równanie stosował. No bo zobaczcie, A to się równa trzydzieści dziewięć odjąć dwanaście, czyli to będzie dwadzieścia siedem. To będzie moje oczywiście A jeden, bo to jest do tego wyniku. A A dwa, no to będzie trzydzieści dziewięć odjąć o to, czyli dwadzieścia siedem, będzie się równało dwanaście. I teraz jakie było polecenie w zadaniu? Polecenie było takie, że trzeba było znaleźć te liczby. Czyli jakie to są liczby? Liczby, które spełniają odpowiedź, te liczby to. No i wypisujemy sobie. Możemy napisać sobie tutaj dwadzieścia siedem, osiemnaście, dwanaście. dwadzieścia siedem, osiemnaście, dwanaście. I teraz, moi drodzy, gdyby polecenie było takie, znajdź ten ciąg, albo jaki to ciąg, to odpowiedź jest taka, czyli jeżeli zadam sobie pytanie, jaki to, znajdź ten ciąg, takie sobie zadałem pytanie, znajdź ten ciąg, to odpowiedź do tego jest taka. Musimy wypisać dwa ciągi. Pierwszym ciągiem byłoby dwadzieścia siedem, osiemnaście, dwanaście lub teraz tutaj dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia siedem. dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia siedem. dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia siedem. Mam nadzieję, moi drodzy, że widzicie różnicę w poleceniu, czyli jeszcze raz, jeżeli pytają Was o liczby, podajecie trzy liczby, może być tak albo może być w drugiej kolejności, a jeżeli pytają Was o ciągi, to podajecie dwie możliwości. Teraz jeszcze jedna rzecz, gdyby was, gdyby Wam powiedzieli na początku, że ciąg jest rosnący, wybralibyście oczywiście o te możliwości, o tą możliwość. Gdyby powiedzieli Wam, że ciąg jest malejący, wybralibyście tą możliwość. Dobrze, moi drodzy, dziękuję za Waszą uwagę. Które zadanie warto sobie przećwiczyć? Warto sobie zrobić zadanie siedem siedemdziesiąt trzy z Waszego zbioru na stronie sto czterdziestej trzeciej. Dobrze, powodzenia.